Siemanko, witajcie. Yy, będę nagrywał dzisiaj yy, Soccer Physics. Yy, to, na, na, no, chyba było słychać. Yy, nie wiem, czy było słychać. Więc yy, ze mną będzie yy, Roznera. Ona ma na imię Oliwia, będę mówił Oliwia, jakby co. Więc zaczynamy. Jestem niebiescy, jakby co. Mój bramkarz wyrzucił. Widziałeś to? A. Ten materiał będzie trochę krótki, bo... Bo my nie mamy zbytnio miejsca, jak ja na, nie wiem, nagram na dwadzieścia minut czy dłużej, to potem to godzinę się zgrywa i to bez sensu. Więc i to się i tak nie zgra i tak, czy tam dwie godziny miną, czy ten... Czyli by się zgrało, ale to by było tyle męczenia się, że... Ej! What? Ej, ty to widzisz? O, wietrze pachy, wietrze pachy, wietrzymy pachy, wietrzymy pachy. Kurde. A to jest y, tradycja y, y, pana tur, y, turecka z Niemców. Y, turecka z Niemców. Y, gr, granie bez głów. No. Genius. Uwaga, ja skaczę, ja skaczę, ja skaczę. Dobra, mam wszystko pod kontrolą. Wszystko miałem pod kontrolą. Kurde, nie, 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 nie rób mi tu żadnego hat-tricka. Nie, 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 nie. O Jezu, jak ty dobrze bronisz. Murzyn, Murzyn, dawaj, Murzyn, wygrasz. Murzyn, jesteś zwycięzcą, Murzyn, Murzyn. Murzyn! Murzyn, wiem, że ty to wygrasz, wiem, że ty to wygrasz, jesteś silny, jesteś silny. Murzyn! Murzaromna. Miało być Maradona. No kurde, i znowu śliwa, ro, ro, śliwka. Roznera wygrała. Tak. Przez te himalajskie małpy. Czyli tych graczy jej. Graczy, czyli tych jej piłkarzy. Ona, ona ma W, czyli farciarz. Na W, wardziarz. Wymyśliłem nowe słowo, wardziarz. A ja mam strzałkę. To jest strzałka do nieba. Moja.
No ale główka, no, no, no. Pelle, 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 no i... Ej, czemu ja ślizgam się? Patrz. Co ty? Ej, pa. Ja już mam technikę. Ale widzowie, muzyka jest fajna. Z tego. Se zagrajcie, jak macie kolegów, to... Zagrajcie. No, no! No kurde, drugi raz! Robimy jeszcze ten mecz i ja już muszę kończyć odcinek. I jeszcze za to wrzucę coś jeszcze, żeby nie było, że coś dzisiaj za mało materiałów. No kurde, co ja robię? No dawaj, atakuj mnie. O, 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 już wybita, no i poleciała gdzieś tam. Szybko, szybko, jest super muzyka, wygram to, wygrałem! Tylko w snach. Kurde, czy ja strzelę, czy ja strzelę, czy ja strzelę? Może ja strzelę, może strzelę, może nie. A, strzeliłem, no najlepiej. O, dawaj, ty. Ale ty żeś wyleciał, o Jezu, ty nie dasz rady, nie dasz rady. Ty masz jakiegoś Pedro Leona z, nie wiem, z Bayer Leverkusen czy coś. Ja to wygram, mam, ja mam, ty, ja patrz, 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 co ty robisz, pa, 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 pa. Ty robisz breakdance'a, tylko że z piłką, no, ja jestem zwycięzcą. O Jezu, goły murzyn. O, najlepiej tak stanąć na murzynie, no.
Dwa jeden.
No. Yy, to ja muszę kończyć odcinek, zaraz będę nagrywał następny, więc... Pa, na razie, zobaczymy się w następnym odcinku, pa.